W tym filmie mogą pojawić się potencjalne spoilery do najnowszego odcinka serialu The Mandalorian. Czujcie się zatem ostrzeżeni. W piątek zadebiutował pierwszy odcinek drugiego sezonu serialu Star Wars The Mandalorian. Niestety nie znacie mojej opinii na temat pierwszego sezonu i na temat poszczególnych odcinków. Myślałem nad tym, by robić już wtedy cotygodniowe materiały, gdzie będę poddawał ocenie i analizie każdy odcinek z osobna, ale niestety nie udało mi się rok temu, jednak teraz, miejmy nadzieję, wracam i to ze zdwojoną siłą. Takie materiały będą pojawiały się co tydzień. Słowem wstępu mogę jedynie powiedzieć, że pierwszy sezon był naprawdę bardzo dobry, z wyjątkiem jednego czy dwóch odcinków, które niestety traciły nieco na tempie. Jednak sama historia była naprawdę nieźle i przystępnie napisana, z bardzo autorskim podejściem do tematu, dlatego też czekałem na drugi sezon z lekką dozą niecierpliwości. Tak naprawdę to jedna z niewielu dobrych rzeczy, którą nam ten rok da. Odcinek rozpoczyna się podsumowaniem całego poprzedniego sezonu, który skończył się pozostawiając dwa pytania, na które nie dostaliśmy do tej pory odpowiedzi. Pierwszym jest kwestia postaci o nazwie The Child, czy potocznie znanej jako Baby Yoda. Pod koniec poprzedniego sezonu nasz bohater wyrusza, by odnaleźć jego pobratymców i wtedy też dowiedzieliśmy się, że mają mu pomóc w tym Jedi, o których istnieniu z jakiegoś powodu nie słyszał. Drugą kwestią jest Darksaber, który pojawił się na samiutkim końcu, w scenie, gdzie Moff Gideon przecina nim od środka poszycie rozbitego TIE Fightera. Tak naprawdę nie wiemy, co się działo z samym orężem na przestrzeni poprzednich lat, ponieważ ostatni raz widzieliśmy go w serialu Rebels, gdzie Sabine przekazała go Bo-Katan. Dalej nie wiemy, skąd wziął się w rękach Gideona, ale bardzo możliwe, że sam serial zdąży nam to jeszcze wytłumaczyć i to możliwe, że w tym sezonie. Odcinek 9 nazywa się Marshall. Swoją drogą podoba mi się nazewnictwo tych odcinków, a mianowicie to, że nie jest to kolejny Chapter 1, a Chapter 9, co pokazuje, że Mandalorianin jest jedną całością narracyjną, nawet jeśli ten odcinek jest wyemitowany po niemal roku. Historia rozpoczyna się od poszukiwań przez tytułowego bohatera innych Mandalorian, którzy to pomogą mu w odnalezieniu pobratymców Malca. Szuka informacji na pewnej, nieznanej zapewne planecie. Tam też dowiaduje się, że jednego z Mandalorian może odnaleźć na Tatooine i w taki też sposób powracamy po raz kolejny na tę planetę. Całkiem dużo dzieje się na Tatooine, a w tym serialu już na Tatooine zdążyliśmy zawitać w piątym odcinku. Jednak osobiście uważam, że tamten odcinek wypadł, no niestety najsłabiej. Był on nijaki, bez żadnego charakteru, a scenerie były najzwyczajniej puste i bez duszy. I jak jestem w stanie jeszcze zrozumieć, że Mos Eisley po zakończeniu wojny się wyludniło, tak średnio jestem w stanie zrozumieć, dlaczego na samej pustyni jest jak jest.
Din spotkał tam jedynie dwóch czy trzech Tuskenów, a wszędzie był gładko usypany piasek, żadnych kanionów. Tutaj sytuacja się zupełnie odwraca i zdecydowanie odcinek nadrabia klimatem. Mandalorianin przylatuje do Mos Pelgo, małej osady, która dosłownie wyciągnięta jest z klasycznych westernów. Poza tym mamy powolny lot ścigaczem, który wygląda jak powolna jazda koniem i wzrok każdego z mieszkańców wokół. Sama stylizacja wioski wygląda jak na Tatooine przystało, jednak niektóre domki wyglądają minimalnie inaczej, co dodatkowo podkreśla, że nie jest to kolejne Mos Eisley czy Mos Espa. W miejscowej kantynie główny bohater spotyka Mandalorianina, którego szuka, jednak bardzo szybko się dowiaduje, że nie jest wcale tym, za kogo ten się podaje. Mandalorianin jest tutaj swego rodzaju szeryfem i nazywa się Cobb Vanth, a jedynie ową zbroję przywdział. I tutaj przejdę do dwóch rzeczy. Pierwszą z nich jest sama zbroja, która ewidentnie wcześniej należała do Boby Fetta. To samo wgniecenie na hełmie i podobne malunki, a jedyne co się zmieniło to kolor samej zbroi, a raczej jego brak i kilka dodatkowych wgnieceń. Drugą rzeczą, o której chcę tu wspomnieć, jest nowa postać nosząca tę zbroję. Ale czy na pewno taka nowa? Okazuje się, że Cobb Vanth, nowy właściciel pancerza, pojawił się wcześniej w trylogii książkowej Aftermath, czy znanej u nas pod tytułem Koniec i Początek. I okej, zabrzmi to przynajmniej dziwnie, ale do tej pory nie czytałem owych książek, mimo tego, że cały czas czekają już dłuższy czas na mojej półce. Cały odcinek byłem pewien, że Cobb Vanth to zupełnie nowa postać, a okazuje się, że pojawił się już wcześniej i z tego co wiem, jego historia z serialu idealnie łączy się z tą z książek, ale tu mogę się mylić, więc weźcie na to poprawkę, bo jak wspomniałem, znam tę postać tylko i wyłącznie z serialu. Jednak również mamy tutaj pokazaną historię samej zbroi i wspomniane jest, jak Jawowie znaleźli ją koło jamy Karkunu. Głównym elementem tej historii jest polowanie na smoka Krayt, który grasuje wokół Mos Pelgo. Din Djarin oferuje swoją pomoc szeryfowi w zamian za zbroję, którą ten nosi. Ci natomiast zawierają pewien pakt z Tuskenami. Dopiero co marudziłem, że było ich zastraszająco mało w poprzednim odcinku na Tatooine. Ten za to zdecydowanie to nadrabia. Mamy ukazane całe wioski i całe plemię Tuskenów, gotowych do walki ze smokiem. Mamy pokazaną ich kulturę i pokrótce też historię. Jak już mówimy o nawiązaniach do westernów, to myślę, że bezapelacyjnie pełnią oni tutaj rolę Indian. Sama walka nakręcona jest prześwietnie. Mamy nawet przejście między dwoma formatami obrazu, by dodatkowo pokazać, jak ogromny jest smok i jak ogromnym jest zagrożeniem. Mniej więcej coś jak w Dunkierce Nolana.
Ostatecznie udaje się pokonać Krayta przez zwabienie go na uzbrojoną w bomby bantę. Coś jak owca wypełniona siarką, którą stworzenie ma połknąć i wybuchnąć od środka.
A, rozumiem. Siarką ją wypchacie, co?
Kolejny szewczyk się znalazł. Nie, obędzie się bez siarki.
Odcinek kończy się, że smok zostaje pokonany, a Cobb Vanth oddaje zbroję Fetta Dinowi. Osobiście przez cały czas myślałem, że główny bohater zostawi mu ją, mówiąc: masz, zasłużyłeś. Jednak wyszło zupełnie na odwrót. Pokazuje to, że wcale nie zbroja jest tutaj ważna, a czyny jej posiadacza. Cobb Vanth jest naprawdę świetnie napisaną postacią i jeszcze lepiej odegraną przez Timothy'ego Olyphanta. Mam nadzieję, że jeszcze go zobaczymy. Jeśli chodzi o inne występy, to mam natomiast nadzieję, że będą one na takim samym poziomie, jak właśnie występ Vantha. Jednak z drugiej strony też nie chciałbym, by oderwany od całej serii Mandalorian stał się pokazem kameralnych występów i fanserwisu, coś jak w przypadku The Rise of Skywalker w poprzednim roku. Póki co nic na to nie wskazuje. Ostatnia scena jest zdecydowanie przełomowa nie tylko dla samego serialu, ale i dla całego uniwersum, bowiem to w niej na tle dwóch pomarańczowych, zachodzących słońc widzimy postać o twarzy Temuery Morrisona. Powrócił nie kto inny jak Boba Fett, a to oznacza, że Fett w nowym kanonie naprawdę żyje. Od czasu powrotu Jedi minęło 5 lat. Nie wiemy, co robił cały czas na Tatooine, ale myślę, że komiksy czy książki nam to na spokojnie dopowiedzą za jakiś czas. A kto wie, może nawet kolejne odcinki serialu. Ciekaw jestem, jak jego wątek w kanonie się dalej rozwinie, bowiem wygląda to naprawdę obiecująco i co ważne, zupełnie inaczej niż w legendach. Widać, że sporo przeszedł. Ma twarz całą w bliznach i całą popaloną, najpewniej od soków trawiennych Sarlacca. Poza tym pierwszy raz na ekranie widzimy jego twarz. Może w kolejnych odcinkach będzie próbował odkupić swoją zbroję od Dina Djarina i wkupić się ponownie w łaski Mandalorian, a może całkowicie pójdzie na wygnanie jako bezimienny i zapomniany pustelnik? Nie mogę się doczekać, jak dalej pociągną ten wątek. Odcinek był naprawdę solidny i nie zabrakło też nawiązań. Przykładem jest tutaj ścigacz, na którym lata Cobb, który jest najpewniej silnikiem poda Anakina z Mrocznego Widma, a przynajmniej tak wygląda. Mamy chociażby tę znalezioną we wnętrznościach Krayta perłę. Fanserwis, na którym twórcy nie opierają fabuły, a jedynie rzucają okiem w stronę fanów. I myślę, że to by było na tyle. Trochę mnie nie było, ale mam nadzieję, że nadrobię stracony czas. Przynajmniej raz na tydzień będą pojawiały się omówienia Mandalorianina, a zapewniam Was, że mam jeszcze kilka większych pomysłów do zrealizowania, także zachęcam do dalszego oglądania i niech moc będzie z Wami. A no i oczywiście napiszcie w komentarzach, co sądzicie o najnowszym odcinku tego serialu, bowiem chętnie z Wami podyskutuję.